Witam Państwa bardzo serdecznie i dzisiaj chciałam pokazać masaż logopedyczny twarzy. No to zaczynamy. <clears throat> Bardzo ważne jest to, żeby masaż zrobić z takim dosyć dużym naciskiem. Oczywiście takim, który nie wywołuje bólu, ale to ma być docisk mięśnia, tak? Czyli musi to być takie dosyć mocne. I zaczynamy. Zaczynamy od czoła, tak? Czyli idziemy i symetrycznie robimy w drugą stronę. Następnie oczy. Oczy robimy takim punktowym masażem, żeby wzmocnić mięsień okrężny oka. I druga strona tak samo. Teraz nos. Przy skrzydełkach nosa dosyć mocno naciskamy i ciągniemy. Tak? Teraz tak. Teraz mięśnie policzków. Kładziemy dwa palce i ciągniemy w dół. Tak? Przytrzymujemy, dociskamy i ciągniemy w dół. Podobnie z drugiej strony. Przyciskamy i ciągniemy w dół. I tak po cztery razy na każdą stronę. Następnie zostanie nam mięsień okrężny ust i mięśnie warg. I działamy. Jedna strona i druga strona. Teraz mięsień bródkowy. Tutaj dosyć mocno dociskamy bródkę. I kolejnym elementem jest oszczypywanie, czyli takie dosyć intensywne, ale niezbyt mocne oczywiście, żeby nie sprawiało bólu dziecku. Oszczypujemy policzki. Na koniec możemy jakimś kremem posmarować, żeby złagodzić podrażnienie po masażu. Dziękuję bardzo serdecznie. Do zobaczenia.